System szybkich połączeń został uruchomiony, czyli dużo łatwiej dostać się do studia. Przypominam, gramy o 1100 zł. 1300. Ja poproszę 1300, mogę prosić? 1300 zł poproszę, bo są piękne odpowiedzi. 1300, no tak poproszę wyższą stawkę. 1300, no próbujmy. Drodzy Państwo, <laughs> robi się pięknie w studio. Zaraz zobaczymy, z którym telefonem zagadka zostanie rozwiązana. Zapraszam te same osoby, które już dzisiaj, w dniu dzisiejszym próbowały. Być może warto zerknąć jeszcze raz na zagadkę. Tak delikatnie podpowiadając, zerknąć jeszcze raz na zagadkę. Może coś tam jeszcze, czy umknęło, czy czegoś się nie dopatrzyliście, czy coś tam nie tak. Proszę zerknąć, dobrze? Zapraszam. Przypominam, 1300 zł. No zobaczymy. Robi się pięknie. Zobaczymy, jak szybko zagadka zostanie rozwiązana. W tej chwili mieliśmy już kilka telefonów. Stawka troszeczkę wzrosła, dlatego że jeszcze... Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana na antenie. Jak panu na imię?
Michał.
Panie Michale, życzę szczęścia. Jaka to liczba dokładnie?
723.
Niedokładnie jeszcze, jeszcze niedokładnie. Poproszę więcej. 1400. No, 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 no. Tak, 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 bo ja słyszę, proszę więcej, proszę więcej. Tak, 1400. O te 100 zł przynajmniej podnieśmy. 1400 zł, dziękuję. Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana, jak panu na imię?
Zbyszek.
Panie Zbyszku, jak brzmi rozwiązanie zagadki?
1579.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie dokładnie. Jeszcze nie dokładnie. No zaraz zobacz. Halo, halo, dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana na antenie, jak panu na imię?
Marian.
Panie Marianie, życzę szczęścia. Jaka to liczba dokładnie?
822.
Jeszcze nie. Drodzy Państwo, krążycie wokół poprawnej odpowiedzi. Halo, dzień dobry. Dzień dobry, z kim rozmawiam?
A kto mówi?
Dzień dobry, jest pani na antenie. Czy zna pani rozwiązanie zagadki?
822.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. 1500 złotych. Ja wyciągam w tej chwili od reżysera, mówiąc kolokwialnie, pieniądze, ale drodzy Państwo, oj, oj, zaraz zagadka zostanie rozwiązana, zaraz pieniądze i to piękne zostaną zabrane. Gramy o 1500 złotych. Gramy o 1500 zł. 704 304 320 z telefonów stacjonarnych bądź gwiazdka 7320 z telefonów komórkowych. Do wyboru, drodzy Państwo, nieistotne, z którego aparatu telefonujecie. Ogromne pieniądze. Bardzo łatwo dostać się do studia. Uruchomiliśmy system połączeń szybkich, co oznacza, że naprawdę bardzo łatwo dostać się do studia. Czekamy na kolejną osobę, która do nas zatelefonuje. Gramy o 1500 zł.
Powiem tak, krążycie wokół poprawnej odpowiedzi. Krążycie wokół poprawnej odpowiedzi, robi się gorąco w studio, zaraz zobaczymy. No nie, już teraz na tym etapie zagadki nie mogę zagwarantować, jak długo te pieniądze będą z nami. Myślę, że lada moment ktoś zabierze. Możemy wziąć w tej chwili kalkulator, policzyć na kalkulatorze, czy długopis, kartkę papieru. Halo, halo, dzień dobry. Dzień dobry, witam pana, panią, dzień dobry. Proszę, dzień dobry. Dzień dobry. Ktoś był, ale rozłączył się, tak? Oj, szkoda, szkoda. Drodzy Państwo, gramy o 1500 zł. Kto z Państwa telefonuje w tej chwili, bo program jest programem na żywo. Gorąca prośba. Słuchajcie mnie, drodzy Państwo, w słuchawce telefonu, dobrze? Słyszycie w telewizji, na pewno będziecie słyszeli, wszyscy będą słyszeć, jak dźwięk telefonu dzwoni, prawda? Natomiast ten, kto telefonuje, proszę słuchać mnie w słuchawce telefonu. Rozmawiamy przez telefon, nie przez telewizor, dobrze? Bardzo istotna rzecz. Rozmawiajmy przez telefon. Żal połączenia. Ktoś przed chwileczką połączył się do studia, natomiast zbyt szybko rozłączył się. No, żal po prostu tego połączenia. Kto wie, program jest programem na żywo, może w tej chwili byłaby poprawna odpowiedź. 2000. Ja poproszę, ja przepraszam za swoją zachłanność, ale ja dzisiaj słyszałam odpowiedzi 2000. Ja przepraszam za tę zachłanność w tej chwili reżysera. 2000. Mogę? I teraz czekamy. <laughs> Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana, jak panu na imię?
Ryszard.
Panie Ryszardzie, życzę szczęścia. Jaka to dokładnie liczba?
1550.
Jeszcze niedokładnie. Panie Ryszardzie, proszę zerknąć. Proszę zerknąć. Taka gorąca prośba, proszę zerknąć na tę zagadkę. <laughs> Bardzo pana o to proszę.